Kochani, będziemy nagrywać haul z Biedronki, z azjatyckich rzeczy. Bardzo się cieszę. Bardzo lubię właśnie tą kuchnię azjatycką, różne takie makarony, pad thai, sushi, więc no wiecie, no bo wydaje mi się, że większość osób lubi, więc pierwszą rzeczą to jest taki makaron ryżowy z czarnym sezamem. Kocham makaron ryżowy i jadłam ten biały jest pyszny. Kocham makarony ryżowe akurat. To jest moja ulubiona rzecz, po prostu kocham ją całym moim sercem. Się pytali, dlaczego dzisiaj jestem związana w włosach, ponieważ miałam taki lekki wypadek w szkole i muszę mieć tutaj posmarowane. Jedną rzeczą to jest mochi z nadzieniem o smaku mango. Tak, i to nie jest zimne mochi, tylko takie, wiecie, ciepłe, no bo oryginalne mochi jest ciepłe, nie zimne. I tak się ono prezentuje. Mango, czyli taki azjatycki owoc, można powiedzieć, bo dużo rzeczy oni akurat mają z mango. Następną rzeczą to są galaretka con jak 4 kalorie mango, smaku mango. Ja już kiedyś to jadłam, bo co kilka, uznajmy tak samo jak jest w Lidlu, no to co kilka tygodni jest inna kuchnia w Biedronce i w Lidlu. I teraz akurat jest azjatycka, więc bardzo fajnie. Tutaj mamy właśnie tą galaretkę. Ona jest akurat bardzo dobra i ma 4 kalorie. Dobra. Następną rzeczą to jest sos sojowy XD, ale ja kocham sos sojowe. Mogłabym wszystko jeść z sosem sojowym, jakby. Kocham to. Kocham ten produkt, kocham. Dobra. Następną rzeczą to jest pulpa z marakui. Moja mama sobie robiła zawsze z pulpą, właśnie z takimi pulpami, z nasionami, co?
Pulpą. Pulpa to jest.
Pulpa, z takimi właśnie sobie robiła taki deserek i akurat on jest mega dobry. Mojej mamie smakuje. Ja akurat nie przypadam. Tutaj następną rzeczą to jest taki makaron do zrobienia makaronu albo ramenu, więc bardzo spoko. Tutaj są 4. Takie jak są w zupce chińskiej, ale to są bardziej premium. Dobra. Następną rzeczą to jest wasabi. Też kocham oczywiście wasabi, ale napiszcie mi w komentarzach, czy wy też tak macie, że mieszacie. Na początku dajecie wasabi, a potem moczycie to do sosu sojowego, bo ja zawsze tak robię, to jest naprawdę pyszne. Bo czujecie coś takiego słonego, ale coś takiego ostrego, więc to jest takie fajne przeżycie. Następną rzeczą to są wafle ryżowe o smaku tandoori, czyli takiej papryki, cebulki, ogólnie. Wafle o smaku tandoori, produkt bezglutenowy. Bardzo fajnie, wezmę sobie je pewnie do szkoły. Ja kocham wafelki ryżowe.
Ponieważ nawet są zdrowe, są dobre i chrupiące, a ja kocham rzeczy chrupiące. Teraz następną rzeczą to jest Red Curry Coconut Milk, czyli po prostu takie curry. Curry. To taki sos do curry, co się z kurczakiem robi i z ryżem się je. Ja akurat kocham. Kocham najbardziej butter chicken. To jest moje ulubione jedzenie. To jest indyjska już kuchnia, ale to też również azjatycka. Dobra, tutaj mamy kolejną galaretkę mango. Dwie, bo no wiecie, 4 kalorie, no to szkoda, aż szkoda nie wziąć. Były kiedyś jeszcze borówki, ja jadłam. No i były takie se. Dobra. I ostatnią rzeczą to jest mochi z nadzieniem o smaku sezamu. Czyli mochi, ale nie słodkie, tylko bardziej słone. Takie wiecie, takie pomieszane, więc trochę takie to jest dziwne, ale fajne. Więc napiszcie mi w komentarzu, która rzecz Wam się najbardziej podoba. A teraz takie wszystko Wam pokazuję szybko, co było. Mochi sezamowe, curry, ryżowe o smaku tandoori, z nadzieniem o smaku mango, z marakui, ryżowy z czarnym sezamem, wasabi. Do różnych dań, które są na przykład ramen, czy jakiś na przykład pad thai. Galaretki o smaku mango, które mają 4 kalorie. Te produkty możecie zakupić w Biedronce, więc śpieszcie się, bo pewnie szybko się wyprzedają. I to tyle, pa! Jeśli Wam się podobał ten odcinek, to zostawcie subika i lajka.